Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na komunikat dotyczący zabiegów pozbiorczych w uprawie truskawek. Spotykam się dziś z Państwem na plantacji truskawek. Na większości plantacji jesteście Państwo po zbiorach. Oczywiście trwają jeszcze na, w niektórych gospodarstwach zbiory najpóźniejszej odmiany malwiny. Niemniej jednak większość z Państwa już swoje zbiory zakończyło. Czas teraz wykonać pewne zabiegi na plantacjach, które pozwolą przygotować się tym plantacjom do kolejnego sezonu, do kolejnego sezonu owocowania. Jakie to zabiegi? Przede wszystkim e, część z Państwa, może dużo, większość z Państwa zastanawia się, co zrobić z plantacją. Kosić czy nie kosić? To jest kluczowe pytanie, które zadajecie sobie Państwo, myślę, że co roku. E, Ja oczywiście uważam, że w tym sezonie powinniśmy skosić plantację. Myślę, że duża część z Państwa się ze mną nie zgodzi. Dlaczego? Moja sugestia jest taka, aby kosić te plantacje, ponieważ mieliśmy bardzo silną presję mączniaka. Jest tego mączniaka na liściach bardzo dużo. Są również plamistości. Dlatego moim zdaniem, w mojej opinii, takie plantacje powinny być skoszone, tak jak ta plantacja, która już została skoszona. Część z Państwa pewnie powie, no tak, ale żeby skosić plantację, trzeba dostarczać wodę. Proszę Państwa, ja uważam, że na każdej plantacji, czy ona jest skoszona, czy nie skoszona, trzeba teraz dostarczać wodę. Mamy takie deficyty wody, mamy taką suszę, że niezależnie czy my skosimy tą plantację, czy my ją zostawimy niekoszoną, tą wodę musimy dostarczyć. Więc jeżeli Państwo decydujecie się na uprawę truskawek przy tak zmiennym klimacie, przy takiej pogodzie, przy takich suszach, nie ma możliwości, żeby tych plantacji nie nawadniać. Więc skoro podajemy tą wodę, myślę, że warto skosić plantację właśnie po to, aby pozbyć się tych chorób, tych zarodników chorób właśnie z naszych liści. Co więcej, proszę Państwa, czas na nawożenie. Jeżeli nie mamy możliwości dostarczenia wody, nawożenie będzie nieefektywne. Nie jesteśmy w stanie podać tych nawozów. Dlatego kolejny czynnik, który przemawia za tym, aby te plantacje były nawadniane. W tej chwili powinniśmy zastosować nawozy posypowe. Rosafert dwanaście dwanaście siedemnaście, YaraMila Complex, Blaukorn, Algasoil. To są nawozy, które w tej chwili powinniśmy zastosować. Po oczywiście takim nawożeniu należałoby włączyć deszczownię, aby móc tym nawozom się swobodnie rozpuścić i następnie, aby te składniki pokarmowe przedostały się w obręb systemu korzeniowego.
Co jeżeli nie mamy deszczowni? No tak jak tutaj na tej plantacji mamy system nawadniania kropelkowego. Łącznie z wodą powinniśmy oczywiście zacząć podawać nawozy, nawozy z przewagą azotu, tak aby te rośliny mogły zawiązać odpowiednią ilość pąków kwiatowych na kolejny sezon. Jeżeli, proszę Państwa, nie zrobimy odpowiedniego nawożenia, nie spodziewajmy się wysokich plonów w kolejnym sezonie. Jakie nawozy w tej chwili rekomenduję do fertygacji? Oczywiście e, nawozy zrównoważone, Ultrasol dwadzieścia dwadzieścia dwadzieścia, Rosasol dziewiętnaście dziewiętnaście dziewiętnaście, ale również polecam w tej chwili na stosowanie saletry wapniowej, tak aby tego azotu w tej chwili dać sporo, żeby odbudować tą masę liściową, no i żeby oczywiście te rośliny mogły założyć odpowiednią ilość pąków kwiatowych. Proszę Państwa, nawożenie dolistne. Kolejny ważny element w dostarczaniu składników pokarmowych. Oczywiście ono nie zastąpi nam nawożenia posypowego czy też fertygacji, ale będzie uzupełnieniem tego nawożenia. Dlatego ja ze swojej strony rekomenduję po skoszeniu, kiedy te rośliny zaczynają odbijać, na stosowanie takich nawozów jak Rosaleaf zielony, Azofol, Protaminal, jak również Maral. Myślę, że te nawozy w tej chwili będą jak najbardziej odpowiednie, tak żeby właśnie te liście dostały tą odpowiednią ilość tych składników pokarmowych i mogły się prawidłowo rozwijać i intensywnie rosnąć. To są stare plantacje. Teraz e, część z Państwa będzie zakładała młode plantacje. Są plantacje zakładane wczesną wiosną. E, tu, gdzie teraz będziecie Państwo zakładali e, nowe plantacje, myślę, że e, warto zastosować odpowiednie e, nawozy stymulujące ukorzenianie rozsady. Warto moczyć rozsadę w tej chwili w takich preparatach jak Startus Active, jak Maral, po to, aby dać tym roślinom te odpowiednie składniki już na start, żeby te preparaty wspomagające ukorzenianie pomogły tym roślinom szybko się ukorzenić w tym miejscu docelowym, a następnie rozwijać prawidłowo, no i również zakładać pąki kwiatowe na kolejny sezon, bo o to nam chodzi, żeby teraz sadząc sadzonkę czy to doniczkową, czy też kopaną, uzyskać już jakieś plony w kolejnym sezonie. Proszę Państwa, jeszcze bardzo ważny element, czyli przygotowanie gleby przed posadzeniem takich roślin. Jak możemy prawidłowo przygotować taką glebę? Przede wszystkim ja zachęcam Państwa do wykonania analizy gleby. Zapraszam do naszego laboratorium Instytutu Agronomicznego Fertico w Grójcu, gdzie jesteście, jesteśmy w stanie wykonać Państwu precyzyjną analizę gleby właśnie teraz, przed założeniem tej plantacji, aby można było uzupełnić niedobory wszystkich składników pokarmowych. No i co bardzo ważne, ja też zachęcam Państwa do wykonania oprysku gleby rosahumusem.
Rosahumus to kwasy humusowe. Jak dobrze wiemy, tej próchnicy w naszych glebach zazwyczaj jest mało i dlatego warto wykonać taki zabieg przed posadzeniem roślin. Następnie zamoczyć te rośliny, w, czy to w startusie, czy w maralu, tak jak już wspomniałem. I kiedy te rośliny już posadzimy, warto również wykonać zabiegi preparatami A S X Tytan Plus i A S X Krzem Plus, które będą ograniczały stres związany z właśnie z tym promieniowaniem słonecznym, na które zostaną narażone te młode rośliny. I proszę Państwa, oprócz tych zabiegów nawożeniowych również kluczowym czynnikiem przy zakładaniu nowej plantacji jest nawadnianie. Nie możemy posadzić roślin i zostawić ich samych sobie, tylko już od pierwszego dnia, kiedy posadzimy te rośliny, powinniśmy podawać im wodę. Nawożenie to jeden czynnik, ale również teraz po zbiorach ważna jest ochrona naszych plantacji, zadbanie o dobrą kondycję tych młodych liści, tak aby te choroby, zarodniki chorób nie przetrwały nam do kolejnego sezonu, żeby one się tutaj nie rozpowszechniały na plantacjach. Przede wszystkim walka z mączniakiem. Mączniak, który wyrządził sporo problemów w tym sezonie, który, który, którego presję mieliśmy bardzo wysoką, będzie również atakował nasze plantacje teraz po zbiorach. Jakie preparaty w tej chwili na mączniaka? Oczywiście zapobiegawczo warto wykorzystać preparaty siarkowe, A S X Micriol, Micriothiol. To są te preparaty, które możemy wykorzystać teraz, ale również te preparaty mocniejsze. Może być Penkona, Talius Sat, Dagonis. Rotacja tych preparatów, myślę, że do jesieni mamy sporo czasu, kiedy te preparaty będziemy mogli wykorzystać właśnie na plantacjach. Proszę Państwa, szkodniki. Szkodniki, jakie teraz wystąpią, to przede wszystkim może być to roztocz i przędziorek. Tutaj powinniśmy się skupić po skoszeniu, kiedy właśnie odbijają nam młode liście na walce z roztoczem. Jakie preparaty zastosować na roztocz? Oczywiście Koromite, Ortus, ale również możemy zastosować abamektynę. Tutaj safran, który ma rejestrację na przędziorka. Pamiętajmy, aby do tych preparatów na przędziorka dołożyć dobry adiuwant. Tutaj dobrym adiuwantem będzie z pewnością Flipper. I tak na koniec tego komunikatu, proszę Państwa, chciałem się podzielić jeszcze taką jedną ważną informacją, że preparat Spotlight dostał właśnie rejestrację w uprawie truskawek. Będziecie go Państwo mogli wykorzystać do wypalania rozłogów, szczególnie myślę, że przydatny produkt dla plantatorów, którzy zdecydowali się uprawiać truskawkę na zagonach. Spotlight jest środkiem parzącym, kontaktowym, więc jeżeli mamy problem z chwastami pomiędzy zagonami, chcemy wypalić rozłogi, warto sięgnąć po ten produkt, który od tego sezonu ma rejestrację. Na dziś to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych komunikatów.